Mamy kolejny tydzień, poniedziałek. Witamy Was w nowym odcinku Corgigang i kotka. Jest kotka, widziana od środka. Jest Dżerunia, Pinkor, Bobby i Sunia. Dziś opowiemy Wam o tym, co spotykało nas w komunikacji miejskiej. Przypomniałem sobie właśnie wczoraj, rozmyślając o tym, co nagrać dzisiaj, takie dwie przygody w komunikacji miejskiej sprzed wielu lat już. Pierwsza będzie gdzieś sprzed dziesięciu z Harusiem i z Małą, a druga będzie gdzieś sprzed trzynastu, czternastu tylko z Harusiem, kiedy jeszcze nie było Małej. No ta druga jest dużo bardziej interesująca. Cały tramwaj był zwrócony na nas z Harusiem. Jedna pani, która użyła bardzo niecenzuralnego słowa i cała związana z tym krótka opowieść. Dziękujemy wszystkim za komentarze, dziękujemy wszystkim za lajki, za subskrypcje. Bardzo jesteśmy Wam wdzięczni. Pieski się bardzo cieszą. Myślę na samą myśl o tym, że są oglądane. I będziemy sobie dzisiaj opowiadać o tych przygodach w komunikacji. Właściwie pierwsza opowieść to jest podmiejskiej. Było to już dość dawno temu, tak jak powiedziałem, około dziesięciu lat temu. Jeszcze wtedy jeździły takie stare, krótkie jelcze tutaj pod miasto. Autobus mieścił może kilkanaście osób. Z tyłu miał takie rozkładane siedzenia, że one jak był tłok, to się składały i tam się wstawało. Jak było mniej ludzi, to się po prostu siadało na nich. Było to strasznie niewygodne, nie lubiłem tych autobusów, no ale tutaj jeździły właśnie pod miastem takie dawniej. No i wszedłem z Harusiem i z Małą do tego autobusu i czekałem na odjazd, bo to jest tutaj u nas pętla. No i podszedł do nas kierowca i słusznie zwrócił mi uwagę, że musimy wysiąść, bo pieski nie mają kagańców. Mnie się wtedy strasznie spieszyło do Krakowa. Autobusy jeżdżą dość rzadko, więc usiłowałem błagać tego kierowcę, żeby nas zostawił w tym autobusie. On mówi, ale jak pies kogoś ugryzie, to on będzie odpowiadał. Ja sobie pomyślałem, no tak, rozczłonkują pasażerów na części te nasze potwory, no ale oczywiście pan miał rację, więc nie mówiłem mu tego, no przyznałem mu rację, ale stwierdziłem, że nie, na pewno nic się nie stanie, że będę je tu trzymał krótko. No i pozwolił nam jechać, ale stwierdził, że jak tylko coś się będzie działo, to będziemy musieli wysiąść.
Przyznałem mu rację, przytuliłem psy do ściany tak trochę kolanem i tak przejechaliśmy szczęśliwie tą drogę. Nasze psy nie rzuciły się na, na nikogo, nie pogryzły, nie rozczłonkowały, nie wyrzuciły resztek poza autobus. Jakoś udało się dojechać do Borku w Krakowie, a potem na Miłkowskiego do naszego mieszkania, ale nie potrafię sobie przypomnieć, po co ja brałem te psy tutaj na wieś i po co z nimi brałem, jechałem potem z powrotem do miasta. Nie mam pojęcia, to już niestety pamięć zawodzi. Druga <laughs> opowieść jest i śmieszna, i trochę straszna, bo było to tak, że pewnego upalnego letniego dnia wybrałem się z Harusiem na naszą działkę. Mieliśmy taki ogródek działkowy, mieszkaliśmy wtedy na Ruczaju w Krakowie, a ogródki działkowe były na Nawoczyńskiego, to jest no dość blisko centrum Krakowa, to jest tak vis-a-vis Salwatoru, oddziela od Salwatoru i od Wisły Park Dębnicki te działki. Bardzo fajne miejsce, mieliśmy taką pięcioarową działeczkę, bardzo ją lubiłem. No i postanowiłem wybrać się na nią z Harusiem, ale jak zawsze chodziliśmy tam piechotą, no bo to było jakieś dwa i pół kilometra, to wtedy mnie coś podkusiło, żeby przejechać dwa przystanki tramwajem. Chyba dlatego, że było po prostu za gorąco i nie chciałem męczyć Harry'ego. No i ta przygoda wiąże się z pewnym słowem, które za chwilę tutaj padnie. Kilka lat temu wmawiano nam, że to słowo to jest taki wyraz buntu i gniewu społecznego. No dla mnie ono zawsze będzie słowem prostackim i chamskim. No ale jak to było? No zaczekaliśmy na tramwaj, chcieliśmy podjechać tylko dwa przystanki. Przyjechał tramwaj, otworzyły się drzwi. No i wsiedliśmy sobie z Harusiem do tego tramwaju. Jeszcze nie zdążyłem się ulokować tam w miejscu, bo przecież nawet nie siadałem na dwa przystanki i usłyszałem gdzieś tam z tłumu: wypierdalaj pan z tym psem! Hmm. Konsternacja, reflektory całego tramwaju na nas, spojrzenia na nas. I sobie myślę, co tu zrobić. Trzeba szybko to jakoś zripostować, bo przecież tutaj nie można tak stać jak wołowa i trzeba coś odpowiedzieć. A zobaczyłem, że to jest pani siedząca przy oknie, taka w wieku około sześćdziesięciu lat. No i wypaliłem. Chyba pani przygrzało słoneczko w głowę za bardzo, co? Od tego ciepła dzisiaj przez tą szybę. Pani się speszyła. Ludzie w tramwaju zaczęli się tak, szmerek taki usłyszałem uśmiechu. Myślę sobie, dobra nasza, ale nie możemy tak tego jeszcze zostawić. Pani już nic nie powiedziała, ale stwierdziłem, że musimy ją ukarać za to, że jest taka niegrzeczna.
I podszedłem do niej i stanąłem nad nią z Harusiem, ona siedziała i tak stałem, wpatrzony w nią przez te dwa przystanki. Ona tak usiłowała podnieść wzrok, ale się wstydziła. Ja wpatrzony twardo w nią. I tak przejechaliśmy te dwa przystanki, no ale <laughs> potem już trzeba było wysiadać, poszliśmy do drzwi. Stałem już tam z Harusiem i czekamy na dojechanie do przystanku. A co zrobiła ta pani? Ta pani wstała, poszła na środek tramwaju, stanęła tam, uniosła prawą dłoń do góry, skrzyżowała dwa palce w kształcie fałki, tak jak to robiono za Solidarności w walce z komuną, i uniosła tak tą, trzymała tak tą rękę do góry z tą fałką. No pomyślałem to sobie właśnie w tym momencie, że to chyba wyjaśnia jej zachowanie, że jest coś tam niezarówno pod kopułką. No ale niestety na takie chamstwo trzeba reagować, czy ktoś jest, ma kłopoty z głową, czy nie ma kłopotów z głową, no trzeba jakoś zareagować. Ja nie odpuszczam takich sytuacji, bo nie lubię czegoś takiego. Wiadomo, że każdy zaklnie, ale jeszcze w dwa tysiące jedenastym, dwunastym roku naprawdę jak ktoś krzyknął e, pan z tym psem i nadał mi bliżej nieokreślony kierunek, to to raziło ludzi. Chyba nie tak jak teraz, kiedy już do słownictwa po prostu weszły takie brzydkie słowa i ludzie ich używają po prostu jakby mówili o, nie wiem, o najbardziej zwyczajnych rzeczach. Mnie to razi, razi mnie to w kulturze, w popkulturze, razi mnie to w codziennym słownictwie, chociaż nie ukrywam, że nie jestem święty, też przeklinam. Jak się wkurzę, to bardzo przeklinam, ale nie robię tego publicznie, bo nie przechodzą mi takie słowa przez usta i myślę, że w większości widzów naszego kanału też takie słowa by przez usta nie przeszły w tramwaju czy gdzieś, żeby wszyscy słyszeli, jakimi jesteśmy burokami. No i tym miłym akcentem żegnamy się już dzisiaj. Takie to były nasze dwie przygody komunikacyjne. Z młodymi jeździliśmy chyba raz tylko w tramwaju, gdzieś na Marsz Corgi. Wydaje mi się, że zostawialiśmy auto i raz jechaliśmy z całą czwórką w tramwaju. Nie polecam, bo to jest za dużo psów, no lepiej mieć auto i gdzieś podjechać, no jeśli się musi, no to wsiada się do tego tramwaju. I teraz faktycznie mieliśmy kagańce, takie materiałowe, ale one zaraz zdejmują te kagańce łapami, no i to jest takie, no ale dla picu <laughs> mamy te kagańce na szyjach, żeby było widać, że są w razie W. Wiadomo, że one nikogo nie ugryzą, ale czasem może wsiąść jakiś inny pies i zacznie się problem, jak zaczną szczekać i warczeć i ludzie mogą się naprawdę wtedy wystraszyć, więc lepiej mieć te kagańce pod ręką. Takie są przepisy. Przepisy są słuszne, bo są różne psy, dlatego krótko na smyczy, z kagańcem.
I nigdy nie kłócić się z kierowcą, bo on ma zawsze rację w tym aspekcie, to jest jego miejsce pracy. On jest tam szefem i musimy się po prostu dostosować i do przepisów, i do kierowcy, bo nikt by nie chciał na pewno mieć jakiegoś kłócącego się pasażera, kiedy czas nagli i trzeba odjeżdżać. Dlatego zawsze grzecznie i zawsze z kulturką trzeba postępować, bo to my jesteśmy pasażerami i my się stosujemy z naszymi pieskami do przepisów. No i co? Na dzisiaj się już pożegnamy. Żegnają się kocurka, Dżerunia, Pinkorek. Obrażony dzisiaj Pinkor? Obraziłeś się, Pinkor? Bobiczek i Sunia, która pamięta te czasy. Przynajmniej tą pierwszą naszą historię. Pa, pa!